Nie potrzebujesz siłowni, aby być silnym jak żołnierz. Potrzebujesz tylko własnego ciała i determinacji. Te ruchy, które trenują elitarne jednostki wojskowe, wzmacniają serce, stawy i mięśnie głębiej niż jakikolwiek sprzęt. Dają sprawność, równowagę i odporność, która chroni przed upadkami, bólem pleców i utratą energii. Pierwsze ćwiczenie wydaje się proste, dopóki nie spróbujesz. Ustaw dłonie pod barkami, ciało w linii od głowy do pięt. Napnij brzuch, tak jakbyś chciał przyjąć cios, i zacznij przyciągać kolana do klatki piersiowej, jedno po drugim. Oddychaj rytmicznie, wydech przy ruchu, wdech przy powrocie. Nie spiesz się. Każde powtórzenie to praca serca, płuc i mięśni głębokich, które stabilizują kręgosłup i chronią go przed bólem. To ćwiczenie poprawia krążenie, wzmacnia nogi i kor, przyspiesza metabolizm i obniża ciśnienie krwi. Dla osób po pięćdziesiątym roku życia to doskonały sposób, by zachować sprawność bez ryzyka kontuzji. Wystarczy mata i własna masa ciała. Najczęstszy błąd? Unoszenie bioder zbyt wysoko albo zbyt nisko. Plecy powinny być proste, brzuch napięty. Zacznij od trzech serii po trzydzieści sekund, z minutą odpoczynku. Z czasem wydłużaj ruch do czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu sekund, skracając przerwę. Wspinaczka górska to więcej niż ćwiczenie. To codzienny trening serca, płuc i charakteru. Kiedy nauczysz się utrzymać rytm mimo zmęczenia, twoje ciało odwdzięczy się siłą, którą poczujesz w każdym ruchu. Od porannego wstania z łóżka po długi spacer z wnukami. Drugie ćwiczenie, które stosują żołnierze jednostek specjalnych, wygląda jak zabawa dziecka. Ale już po kilkunastu sekundach zrozumiesz, dlaczego to jedno z najtrudniejszych wyzwań dla dorosłego ciała. Nazywa się niedźwiedzi marsz. Nie wymaga żadnego sprzętu, a buduje siłę, równowagę i stabilność całego ciała, jednocześnie wzmacniając stawy i poprawiając krążenie. To jedno z najlepszych ćwiczeń, jakie może wykonywać każdy po pięćdziesiątce, by odzyskać młodzieńczą sprawność. Uklęknij na czworakach, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Następnie unieś kolana kilka centymetrów nad ziemię i zacznij powoli przemieszczać się do przodu, przesuwając naprzemiennie prawą rękę i lewą nogę, a potem odwrotnie. Plecy trzymaj prosto, brzuch napięty, oddech spokojny i rytmiczny. To proste w teorii, ale po minucie poczujesz, jak pracują wszystkie mięśnie. Ramiona, nogi, brzuch, pośladki. Niedźwiedzi marsz wzmacnia korpus i poprawia koordynację, uczy też stabilności, która jest kluczowa dla zdrowych kolan i bioder. Dla starszych osób to doskonałe ćwiczenie prewencyjne. Poprawia równowagę, zmniejsza ryzyko upadków, wzmacnia serce i wspiera układ oddechowy.
Najczęstsze błędy: zbyt wysokie unoszenie bioder lub zbyt szybki ruch. To nie wyścig. Kluczem jest kontrola. Poruszaj się powoli, z precyzją, jak żołnierz na misji. Zacznij od trzech serii po dwadzieścia do trzydziestu sekund marszu, odpoczywając minutę między seriami. Z czasem możesz zwiększyć dystans lub długość ruchu. To ćwiczenie łączy w sobie siłę i spokój. Działa jak medytacja w ruchu, poprawia koncentrację, odciąża kręgosłup i wzmacnia serce. Jeśli chcesz zachować młodość w ciele i głowie, marsz niedźwiedzia stanie się twoim sprzymierzeńcem. Trzecie ćwiczenie, które znajdziesz w treningu żołnierzy elitarnych jednostek, to martwy ciąg z workiem z piaskiem. Nie jest to zwykłe ćwiczenie siłowe, to test praktycznej siły, której potrzebuje każdy mężczyzna po pięćdziesiątce. Nie chodzi tu o wygląd, lecz o zdolność do podniesienia ciężaru z ziemi bez bólu pleców, do utrzymania równowagi i do zachowania stabilności w codziennych sytuacjach. Worek z piaskiem ma jedną przewagę nad klasyczną hantlą. Jego waga przesuwa się, a to zmusza twoje mięśnie stabilizujące do pracy w sposób, którego nie da się osiągnąć w siłowni. Kiedy próbujesz go podnieść, całe ciało musi współpracować. Od stóp po dłonie. To idealne ćwiczenie funkcjonalne dla osób starszych, ponieważ wzmacnia mięśnie pleców, nóg i brzucha, a jednocześnie poprawia postawę. Ustaw worek między stopami rozstawionymi na szerokość barków. Zegnij kolana, pochyl się w biodrach, utrzymując prosty kręgosłup. Chwyć worek oburącz, napnij brzuch, weź wdech i unieś ciężar, prostując nogi i biodra równocześnie. Nie szarp. Ruch ma być płynny i kontrolowany. Następnie powoli opuść worek z powrotem na ziemię. Najważniejsze to napiąć mięśnie brzucha i pośladków. One chronią dolną część pleców. To ćwiczenie nie tylko wzmacnia ciało, ale i buduje świadomość ruchu, uczy bezpiecznego podnoszenia przedmiotów w codziennym życiu. Zacznij od trzecich serii po ośmiu powtórzeń z lekkim workiem. Z czasem możesz dodać trochę piasku, ale nigdy nie kosztem techniki. Nawet żołnierze najtwardszych jednostek zaczynali od lekkości. Liczy się precyzja, nie ego. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia pomaga utrzymać zdrowy kręgosłup, silne nogi i pewny chwyt. To trening, który nie tylko daje siłę, on ją przywraca. Czwarte ćwiczenie to pompki z dotknięciem barku. Ruch pozornie prosty, ale w rzeczywistości jeden z najlepszych testów równowagi, stabilności i siły funkcjonalnej. Żołnierze jednostek specjalnych wykonują go, by wzmocnić ciało do walki w niestabilnych warunkach, a dla osób po pięćdziesiątce to świetny sposób, by poprawić koordynację i ochronić stawy przed kontuzjami. Podczas tego ćwiczenia pracują nie tylko mięśnie klatki piersiowej i ramion, ale też głęboki, kukciasty kor.
czyli mięśnie brzucha, pleców i miednicy, które odpowiadają za utrzymanie postawy. Każde oderwanie dłoni od ziemi to test stabilności całego ciała. Jeśli tracisz równowagę, to znak, że właśnie dotykasz swoich słabszych punktów. Ułóż się w klasycznej pozycji pompki, dłonie nieco szerzej niż barki, ciało w jednej linii od głowy do pięt. Opuść się powoli w dół, aż klatka niemal dotknie podłoża, a potem dynamicznie wypchnij ciało w górę. Kiedy jesteś na górze, dotknij prawego barku lewą dłonią, wróć, a następnie powtórz ruch na drugą stronę. Oddychaj rytmicznie, wdech w dół, wydech w górę. Najczęstszy błąd to zbyt szybkie tempo i rotacja bioder. Pamiętaj, że klucz tkwi w kontroli, nie w szybkości. Napięty brzuch, napięte pośladki to twoje naturalne pasy bezpieczeństwa. Zacznij od trzech serii po sześć powtórzeń na każdą stronę. Jeśli czujesz, że to zbyt trudne, oprzyj kolana o ziemię. Technika zawsze ważniejsza niż siła. To ćwiczenie uczy spokoju, równowagi i precyzji, trzech cech, które żołnierze trenują każdego dnia. A dla ciebie może stać się narzędziem, by utrzymać młodość, sprawność i pewność ruchu jeszcze przez wiele lat. Piąte ćwiczenie to noż burpee. Legendarne, znienawidzone, a jednocześnie jedno z najbardziej skutecznych ruchów w całym arsenale wojskowym. To właśnie ono sprawia, że żołnierze jednostek specjalnych potrafią działać, gdy inni już dawno nie mają sił. Dla osób po sześćdziesiątce burpee może stać się prawdziwym eliksirem młodości. Łączy ruch, równowagę i oddech w jednym intensywnym rytuale. To ćwiczenie angażuje niemal każdy mięsień twojego ciała. Gdy schodzisz do przysiadu, pracują uda i pośladki. Gdy przenosisz nogi w tył, aktywuje się brzuch, który stabilizuje kręgosłup. Kiedy robisz pompkę, działają ramiona i klatka piersiowa, a w końcowym wyskoku uruchamiasz całe ciało w potężnym, dynamicznym ruchu. To połączenie siły, wytrzymałości i determinacji. Stań prosto, nogi na szerokość barków. Zrób głęboki przysiad i oprzyj dłonie na ziemi. Wyrzuć nogi do tyłu, przyjmując pozycję deski. Zrób pompkę, wróć nogami do przysiadu i wyskocz w górę, unosząc ręce. Oddychaj spokojnie, ale rytmicznie. Wdech przy zejściu, wydech w momencie wyskoku. Nie liczy się prędkość. Liczy się ciągłość ruchu. Płynność, jakbyś wykonywał jeden długi taniec siły. Z czasem możesz zwiększyć intensywność, ale zawsze zaczynaj powoli, szczególnie jeśli dawno nie ćwiczyłeś. Najczęstsze błędy? Zbyt szybkie tempo, zapadanie się w odcinku lędźwiowym lub brak pełnego wyprostu przy wyskoku. Lepiej zrobić pięć perfekcyjnych burpee niż dwadzieścia chaotycznych. Burpee to nie tylko trening mięśni, to próba charakteru. W wojsku mówi się, że kto potrafi zrobić trzydzieści burpee bez przerwy, potrafi przetrwać każdą trudność. Zacznij od trzech serii po pięć powtórzeń. Z czasem zwiększaj liczbę. Każdy burpee to krok do silniejszego ciała, ale też silniejszego ducha. Tego, który nie poddaje się, gdy serce bije szybciej, a oddech staje się cięższy.
Szóste ćwiczenie to dot zimna deska. Pozornie prosta, ale w rzeczywistości jedna z najtrudniejszych prób siły i wytrzymałości psychicznej. Dla żołnierzy to test opanowania i koncentracji pod presją. Dla osób po sześćdziesiątce doskonały sposób na wzmocnienie mięśni głębokich, poprawę postawy i ochronę kręgosłupa przed bólem. Pozycja deski angażuje niemal całe ciało. Twój brzuch, skośne i mięśnie lędźwiowe utrzymują kręgosłup w stabilnym położeniu, ramiona i barki podtrzymują ciężar ciała, a pośladki i uda pomagają zachować prostą linię, od głowy do pięt. To ćwiczenie nie buduje mięśni przez ruch, lecz przez wytrwałość w bezruchu. A teraz dodaj do tego zimno. W wersji wojskowej plank wykonuje się często na chłodnej ziemi o świcie lub w pomieszczeniu z mocno obniżoną temperaturą. Chłód zwiększa wyzwanie, wymaga większej kontroli oddechu i uczy organizm pracy w stresie. Ale możesz go spróbować też w domu. Wystarczy otwarte okno i twarda podłoga. Ułóż przedramiona równolegle na ziemi, łokcie pod barkami. Unieś ciało, opierając się na palcach stóp. Napnij brzuch, pośladki i uda. Nie pozwól, by biodra opadały lub unosiły się zbyt wysoko. Oddychaj spokojnie i skup się na napięciu mięśni. Nie na czasie. Zacznij od trzydziestu sekund. Potem zwiększaj do sześćdziesięciu. Nie ścigaj się z nikim. Twoim jedynym przeciwnikiem jest znużenie. Najczęstsze błędy to zbyt luźny brzuch, brak napięcia w nogach lub zapadanie się w ramionach. W desce każdy centymetr ciała ma znaczenie. Zimna deska to lekcja cierpliwości i siły psychicznej. Żołnierze mówią, że prawdziwa wojna zaczyna się, gdy ciało drży, a ty nadal trzymasz pozycję. Dla ciebie to może być wojna o zdrowie, stabilność i spokój umysłu. I to walka, którą naprawdę warto wygrać. Siódme ćwiczenie to podciąganie na drążku. Klasyka, która od dziesięcioleci stanowi test prawdziwej siły. Nie potrzebujesz maszyn ani skomplikowanego sprzętu. Wystarczy drążek, twoje ciało i determinacja. W wojsku to jedno z podstawowych ćwiczeń, które odróżnia przygotowanego żołnierza od reszty. Dla osób po sześćdziesiątce może być potężnym narzędziem do utrzymania zdrowych pleców, mocnego chwytu i pełnej mobilności barków. Podczas podciągania pracują mięśnie, których często zaniedbujemy. Szerokie mięśnie grzbietu, romboidy, tylne barki, bicepsy, a także przedramiona. Każde powtórzenie to walka z grawitacją, która wzmacnia nie tylko ciało, ale też charakter. Właśnie dlatego żołnierze traktują drążek jak symbol. Nie ma wymówek, jest tylko siła i wytrwałość. Złap drążek nachwytem nieco szerzej niż barki. Zawiśnij, napnij brzuch i lekko ściągnij łopatki. To twoja pozycja startowa.
Następnie powoli podciągnij ciało, aż broda znajdzie się ponad drążkiem. Nie używaj impetu. Ruch ma być spokojny, kontrolowany. Skup się na tym, by ciągnąć plecami, nie rękami. Nie zniechęcaj się, jeśli na początku nie uda ci się zrobić ani jednego powtórzenia. Możesz zacząć od wersji z gumą oporową lub podciągań negatywnych, powoli opuszczając ciało z pozycji górnej. Każdy ruch to krok do przodu. Najczęstsze błędy? Kołysanie się, szybkie szarpanie lub niepełny zakres ruchu. Podciąganie to sztuka cierpliwości. Liczy się jakość, nie liczba. W jednostkach specjalnych mówi się, że człowiek, który potrafi się podciągać, potrafi też przetrwać. Tego. A w twoim przypadku to dowód, że ciało wciąż może, jeśli tylko dasz mu szansę. Zacznij od małych kroków, a wkrótce zauważysz, że z każdym powtórzeniem jesteś silniejszy. Nie tylko fizycznie, ale i mentalnie. Trening inspirowany przygotowaniem wojskowym to coś więcej niż zestaw ruchów. To podejście, które kształtuje charakter, ciało i umysł w równym stopniu. Każde z tych siedmiu ćwiczeń, od wspinaczki w miejscu po podciąganie, buduje coś innego. Wytrzymałość, równowagę, siłę funkcjonalną, a przede wszystkim odporność psychiczną. Dla żołnierzy to narzędzia przetrwania, dla zwykłego człowieka sposób na odzyskanie kontroli nad własnym ciałem. Nie potrzebujesz sprzętu ani luksusowej siłowni. Wystarczy twoje ciało, odrobina przestrzeni i konsekwencja. To właśnie prostota sprawia, że te ćwiczenia są tak skuteczne. Pracujesz całym sobą, w naturalnych zakresach ruchu, tak jak człowiek był do tego stworzony. Regularne wykonywanie tych ćwiczeń poprawia krążenie, wzmacnia serce i stawy, wspiera równowagę hormonalną i metabolizm. Ale jest jeszcze coś ważniejszego. Uczą cierpliwości i pokory wobec własnych ograniczeń. Każda minuta, w której ciało się trzęsie, a oddech przyspiesza, to krok ku silniejszej wersji siebie. Wielu instruktorów wojskowych powtarza, że prawdziwa siła nie polega na tym, ile możesz podnieść, lecz jak długo potrafisz trwać. To samo dotyczy życia. Wytrzymałość, dyscyplina i skupienie przenoszą się z treningu na codzienność. Nieważne, ile masz lat, twoje ciało nadal potrafi się zmieniać, jeśli dasz mu szansę. Zacznij powoli, słuchaj swojego organizmu i pamiętaj, każdy ruch, każde powtórzenie to inwestycja w zdrowie, stabilność i spokój. Ćwiczenia inspirowane szkoleniem wojskowym nie mają na celu uczynienia z ciebie żołnierza, lecz pokazanie, że dyscyplina, konsekwencja i prostota są potężniejszymi narzędziami niż jakikolwiek sprzęt z siłowni. Siedem ruchów, od wspinacza po podciągnięcie, aktywuje całe ciało, wzmacnia stawy, poprawia krążenie i równowagę. Ale prawdziwy efekt pojawia się dopiero wtedy, gdy zaczynasz zauważać, jak zmienia się twoje nastawienie. Z każdym treningiem rośnie pewność siebie, a to, co kiedyś wydawało się niemożliwe, staje się twoim nowym punktem wyjścia. Właśnie dlatego żołnierze potrafią działać, gdy inni się poddają, bo ich ciało i umysł są zjednoczone.
Ty też możesz to osiągnąć. Regularny ruch nie tylko wzmacnia mięśnie, ale także spowalnia procesy starzenia, poprawia pamięć, koncentrację i samopoczucie. Zwiększa odporność na stres i pomaga lepiej spać. Nie chodzi o perfekcję, lecz o codzienny wysiłek. Nawet piętnaście minut dziennie może zmienić sposób, w jaki się poruszasz, oddychasz i myślisz. Bo kiedy ciało staje się silniejsze, umysł zaczyna wierzyć, że wszystko jest możliwe. Zacznij dziś. Nie dla wyglądu, nie dla rekordów, lecz dla zdrowia, energii i poczucia, że wciąż masz kontrolę nad własnym życiem. Bo siła, którą budujesz w tych prostych ćwiczeniach, pozostanie z tobą na długo po tym, jak trening się skończy.